Od kiedy księżna Kate oficjalnie ogłosiła, że zmaga się z nowotworem, media codziennie rozpisują się o jej stanie zdrowia, często opierając się na niepotwierdzonych informacjach. W obliczu licznych spekulacji, księżna zdecydowała się na wydanie oficjalnego oświadczenia poprzez Instagram książęcej pary. W swoim wpisie przekazała informacje o swoim samopoczuciu, podkreślając zmienne nastroje związane z procesem leczenia chemioterapią. Robię duże postępy, ale jak każdy poddający się chemioterapii, doświadczam zarówno dobrych, jak i złych dni. W dni złe czuję się słabo i zmęczona, co zmusza mnie do odpoczynku. Natomiast w dni dobre, kiedy mam więcej sił, staram się je maksymalnie wykorzystać, napisała żona księcia Williama. Księżna dodała również, że jej leczenie będzie trwało jeszcze kilka miesięcy, ale w dni, gdy czuje się lepiej, z radością uczestniczy w życiu szkolnym swoich dzieci, oddaje się aktywnościom, które dodają jej energii i pozytywnego nastawienia, a także zaczyna pracować w domu. Księżna Kate, żona następcy brytyjskiego tronu, w swoim oświadczeniu na Instagramie, wyraziła głęboką wdzięczność za liczne słowa wsparcia i otuchy, które otrzymała w trakcie swojej walki z chorobą. Jestem pod wrażeniem wszystkich miłych wiadomości ze wsparciem i zachętą, które otrzymałam przez ostatnie kilka miesięcy. To naprawdę zmieniło świat Williama i mój, pomogło nam obojgu przetrwać trudniejsze chwile, napisała, dzieląc się swoimi uczuciami i podziękowaniami. W dalszej części oświadczenia, księżna podkreśliła, jak ważna w jej sytuacji jest cierpliwość i niespieszenie się z rekonwalescencją. Uczę się cierpliwości, szczególnie w obliczu niepewności. Przyjmuję każdy dzień takim, jaki jest, słucham mojego ciała i pozwalam sobie na wykorzystanie tego tak potrzebnego czasu na uzdrowienie, wyjaśniła. Na koniec podziękowała za nieustające zrozumienie i odważne dzielenie się historiami przez innych, co dodatkowo ją wspiera.